Ach, jak wspaniale widzieć, że prawdziwe, zdrowe źdźbła pokonały tamto sztuczne siano. Odżywka ci służy? A! <laughs> Wasz chlorofil mnie zachwyca. Następny!
Cześć, mamciu! Dzień dobry, tatku!
<laughs>
Kap, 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 kap.
Cukierek albo psikus!
Jeju, kochanie, czy my robimy to właściwie?
Oczywiście! Od każdego dzieciaka dostaliśmy słodycze.
To może odłóżmy troszkę dla Patryczka i Kalmarki.
Nie! <laughs>
Ciekawe, czy będziecie zadowoleni. To golarka elektryczna prościutko z przyszłości.
Wow! I to się nazywa dokładne golenie. Dzięki, synu. Kocham cię, Antonino, kocham cię tak bardzo, jak młoda morska muszka kocha świeżą poranną kubkę.
Och, Ludwiku, wiesz, że mam słabość do poezji.
Panie Czesławie, kiedy wreszcie odda mi pan forsę za moje gazety?
No przecież wysłałem ci czek.
Oddawaj forsę, sknero!
Ma hello, hello, he, ma hello, hello, ha. O, ty, co to jest? Moja kanapka! Ej, ej, nie uciekaj! Ej!
A teraz pójdzie na ostro. <laughs> Obiad podano!
Lepszej kanapki nie jadłem w życiu! Oho!
A ten nie płaci, ja tam, tam.
O, rety! Gazetka dzisiejsza dla mnie? Dzięki, gazeciarzu.
Za to płaci się, ja ta ta ta.
Przeczytam i oddam. Ja ta ta ta.
A, ta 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 ta.
Nie bądź zrzędą, ojczulku. Każdy z rodziny oddał coś na wyprzedaż.
Sprzedajemy stare śmieci, a ty masz same stare śmieci. Logiczne. Podaj kufer.
No daj.
A? Kalmarko, co ci się stało?
Produkowanie twojego programu dzień w dzień jest jak łapanie za ogon zbyt wielu srok i mnie wypala.
No tak, rozumiem.
Potrzebujemy tu chyba dodatkowej pary rąk.
Trzeba było tak od razu. Proszę bardzo.
Chodzi mi o zatrudnienie stażysty.
O, no, wiem, o co chodzi.
Moje dłonie! Znalazłeś! Dziękuję, syneczku, dziękuję! Na czym to myśmy przerwali? O tak, brakowało mi się.
O, pojawił się! To on, chodź! <laughs>
Hej, dzieciary, chcecie spróbować mojego gulaszu?
Nie, to nie ten zapach, co trzeba.
Jeny, zapomniałem o jakiejś przyprawie?
Brakuje zapachu resztek leżących od miesiąca.
O. A teraz?
Brakuje umami z nieupranych ciuchów.
O! A co teraz powiecie?
A może szczypta śmieci?
O! No teraz już chyba dobre, he?
Noż w skumbrię to nie to! Zgubiliśmy trop i tyle.
Pyszności!
No to może trzeba by zajrzeć do takiego derciała. Ale skąd my weźmiemy ciało?
Cześć, synku! Może zróbcie sobie wycieczkę w głąb starego tatulka.
Dobra, wchodzę w to!
Nie! Do tego zadania trzeba cię, bracie, skurczyć! Biegnij do końca korytarza. Dobra, wystarczy, stój! <laughs>
O!
Tato, czy możesz proszę zdjąć skarpetkę?
Jasne, kochanie. <laughs>
No i jak się czujesz?
Jak tłuczone w majteczkach ziemniaczki.
Aha, a Patryku, jak ty się czujesz?
Czuję się jak tłuczone w majteczkach ziemniaczki.
Ech, jaki ojciec, taki syn.
Jeju! O, mapa sytuacyjna tata!
<laughs> Wiem, gdzie jesteśmy. W żołądku tatulka. Patrz, mama zrobiła dziś te gofry. Co się dzieje?
Pojęcia nie mam, ale to coś wspaniałego!
Gdzie tu jest blisko kibelek?
Pójdzie pan korytarzem do końca schodami w górę, potem windą na samą górę.
Próbne odpalenie rakiety za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uwaga! Start! Znajdujemy się na orbicie.
Mam cię! Nareszcie stary rozgwiazda zapłaci zaległości za prenumeratę prasy. Co to?
A to ci historia. Właśnie zbiłem kasę na kuponach uzyskanych z unoszącej się czarodziejsko gazety.
Tak trzymać, tatencjo!
Muszę się przyszykować. Morski króliczek okrąża koralowiec, ucieka przed barrakudą i wskakuje hop do swojej norki.
Wow, jakie ciacho! Niedługo wrócimy.
Stać! Wrócimy, znaczy, że wyszliście. Dokąd idziecie?
No jak to do pracy?
Co to jest pracy?
Kochanie, pora chyba na tę rozmowę.
Odłóż, synku, na chwilę rękawice. Otóż widzisz, kiedy zatrudniony i pracodawca bardzo się pokochają, wtedy rodzi się z tego współpraca.
Praca oznacza rozwój, jakby z noworodka stać się morświnem.
To ja też bym chciał mieć taką pracę.
Nasz mały synuś staje się mężczyzną.
To super! Może niedługo wyniesie swoje 4 litery z naszego domu. <gasps>
Juhu!
Tato, musisz mi pomóc! Babcia obłynosowa mnie ściga i...
Tak, tak, synu. Tak, wszystko słyszałem. I uszom mym nie spodobało się, co usłyszałem. Pochodzimy z bardzo starej rodziny chytrych, niewypłacalnych drani. Skąpe rozgwiazdy jeszcze nigdy nie zapłaciły za dostarczenie jakiejkolwiek gazety obłynosom. I jestem strasznie dumny z tej tradycji.
Należy się zapłata!
To sknery były, tak? Więc mam to w genach.
Jak nie, jak tak. Lecz babcia obłynosowa na pewno nie odpuści, dopóki nie dopnie swego. A ja ją znam, to moja laska.
Co proszę?
Nie, nic tam, nic.
Musimy obmyślić plan, jakby tu się ich pozbyć. Co dwa mózgi, to nie jeden.
Wydaje mi się, iż mam jakiś pomysł.
Może tutaj coś znajdziemy.
Halo, błynosy! Proszę pieniążki!
Słuchaj no, Scrooge, gdzie ta forsa?
Za tę gazetę płacił nie będę. Nie ma na niej atramentu.
Ostatniej chwili! Sknera Rozgwiazda nie płaci gazeciarzowi! Już jest atrament, więc płać!
Nie, nie, nie rób mi krzywdy. Pieniądze znajdziecie tam.
O, oczom nie wierzę. Pięcioletnie zaległości w płaceniu za gazetkę. <laughs> Dziękuję, babciu, dziękuję. <laughs> Dziękuję. Ojej, forsa się rozpuszcza. Zrobiona z papier-masze.
La, la, la. Muszę szybko do klopka.
Patryku, nie! Nie otwieraj tych drzwi!
Co jest? Co tutaj się dzieje?
Dla pana na pokrycie strat.
Juhu!
Ponownie witam widzów programu Kosmoradzia! Odwiedził nas pan Czesław Rozgwiazda, więc z jakiej pan przyleciał planety?
Podejrzewam, że z planety Dziki Fart, bo dostałem właśnie czek.
Niesamowite! Szczęśliwej rocznicy, rodzice! W tym wyjątkowym dniu mamy dla was coś wyjątkowego! Kalmarka i ja kupiliśmy wam promocyjne bilety do... Jedz ile chcesz w Akropolandii! Najznamienitsze przysmaki ze starożytnej Grecji! Sałatka cesarska w salaterce bez dna, a do tego wiele innych atrakcji.
Uuu, fajosko! Tylko w co ja się ubiorę?
Ja się tym zajmę, mamo!
Tuga!
No dobra, już musicie lecieć! Skoro starszych nie będzie przez cały dzień, możemy sobie kumpli zaprosić. Będzie super balanga! <laughs>
A zatem imprezka! Nareszcie bez przyzwoitek!
Impra!
Rety, kotlety! Nie wiedziałam, że antyczni Grecy byli tacy kosmiczni. O, to akurat dzisiaj! Konkurs na najdziwniejszego kosmitę, a prowadzi go śliczny Filip Kaiser.
Hej!
Za pierwsze miejsce kolacja dla dwojga. Dwie kolacje jednego dnia. Wchodzę w to!
W Klopnodzie wszystkie półki wiszą na 10 metrach, bo... A pojęcia nie mam czemu. Każdy młody klopnodianin uczy się obsługi tyczki do półek. To się nazywa spladap. Drewniane przedmioty z półki muszą trafić do właściwych otworów w stole. Masz tego dokonać styczki za pomocą jedynie trzymającego tyczkę.
Uwaga! No to jedziemy!
Wrzuć to do otworu okrągłego! Okrągłego, ale w stole!
Uwaga, synek, ostrożniutko!
Ostrożniutko!
I jak mi poszło?
Proszę, nawet nie wiedziałem, że mamy kwadratowy otwór. Jeszcze jeden! Weź gwiazdę!
Dobrze, synuś, sięgnij i... Zaraz go wypuszczę!
Zrywam się stąd! Splodop.
<clears throat> Pójdę poszukać odpowiedniego pomieszczenia.
Już jestem! Przedstawiam panu mojego Czesiulka!
Ej, zważaj se pan!
Przepraszam, ale nie mogę teraz wyjść z treningu. Mam nową pracę jako zawodnik wagi meduzie i pięściarz. Wczoraj zacząłem.
Będzie walczył z rzeźnikiem, prawda, żabku? Bawcie się dobrze, lecę po Patryka!
Jedziesz, tatulku! Strzelę super ujęcia sportowe!
Hej, niezły jesteś też w bokserstwie.
No, ma się te odruchy super złoczyń... super fotografa, nie?
No to ho! Zapraszam na sparring! Ała! Jeszcze jedna rundka. Ledwo mnie musnąłeś. Nareszcie wakacje! Nareszcie wakacje! O, nareszcie wakacje! Nareszcie wakacje! Nareszcie wakacje! Nareszcie wakacje! Nareszcie! Nareszcie wakacje! O.
Uwaga, rozgwiazdowie! Odjazd z podjazdu na rodzinne wakacje nastąpi zgodnie z rozkładem za 58 sekund. Wszyscy na pokład!
Wakacje! Ja siadam z przodu!
Nie, ja zaklepałem!
O, mam nadzieję, że pamiętałam, żeby wyłączyć piekarnik.
No dobra, miejmy już z bańki ten wartościowy czas z rodziną. Nie!
A najbliżsi w komplecie jedziemy!
Dzieci będą zadowolone. To miejsce zapowiada się super!
Tak, widzieliśmy reklamę w telewizji.
Mamo, gdzie są moje kijki? A nie, już nic. Jeju!
Racja. Bierzemy go do programu. <laughs> Patrz, Kalmarko, prawdziwy duszny duch.
O, super! Zrobimy program na tropie duchów! I akcja!
Witajcie w Akuku! Właśnie widziałem ducha. Patrzcie, jakie mam źrenice. Teraz wasza kolej. A kuku!
A kuku.
Tatko?
A kuku!
A kuku.
A kuku!
<laughs> A kuku.
A kuku!
A kuku.
E, tam, tato, nie jesteś duchem. Czemu nie mamy w domu prawdziwych duchów? A kuku!
<laughs> Niestety, nie stać nas, synu, na duchy. Nawiedzone domy są dla bogaczy. A kuku! Srodzy nagromadzeni. I oto jesteśmy. I pękły nam serca, gdy odszedł nasz miły uroku esencja. Klozetek był bardzo nam bliskim członkiem rodziny. Kochał psikusy i dobrą zabawę.
Ale wiesz, że mówisz o sedesie?
Jeśli ktoś chce powiedzieć coś o drogim klozetku, to proszę teraz.
Zawsze miał ciepłą deseczkę.
Nigdy się nie zatykał!
Nigdy na mnie nie chlapnął! Byłeś doskonały!
Skoro, dziewczynko, gwiazdy szukasz, to ja mogę...
Tak, racja! Gwiazda! Powitajmy proszę oklaskami nową gwiazdę naszego programu! Czesława Rozgwiazdę!
A teraz przed państwem na ryby z tatą!
Kiedyś wędkowanie było trudne, lecz teraz jest wręcz durnowato łatwe. A to dzięki narzędziu nowoczesnej wędce Czesiek 6000. Jest w niej internet, opiekacz do chleba, komputer, dystrybutor picia, promień laserowy oraz przynęta hologramowa. Robi wszystko. Krawaty wiąże, tylko nie, krawatów nie wiąże.
I ty nazywasz siebie wędkarzem? Siebie z całym tym ustrojstwem, dynksami i fidrygałkami? Za moich czasów wystarczyło mieć to!
<laughs> A jako przynęty czego używałeś, dziadziu? Kamienia?
Czego? Nam niepotrzebna była jakaś tam szpanerska przynęta. Całkowicie wystarczał zardzewiały haczyk.
Skąd tyś się wziął? Z morskiej pianki czy z solanki?
Równie solankowy jestem, co twoje 4 litery. No to na łowy.
Cmentarz.
I nie muszę jej wypuszczać. Duszna dusza wydusi się stąd sama. A teraz warunki będą dzikie. Dobranoc, dobranoc, płynna. To są warunki dziko luksusowe. A co tu się stało? Gdzie nasza fura?
O nic się nie martw. Musiałam załatwić nam trochę przestrzeni, żeby nakręcić ten survivalowy odcinek pod tytułem Jak być twardym. Kamper mi ciągle wchodził w kadr, więc Patryk go przestawił.
Tak, zaparkowałem ci go, tato, tam.
Aparacie! Wysadziłeś nam pojazd w powietrze! Świetny pomysł! Mam nadzieję, że jesteście gotowi walczyć o życie, bo teraz na serio spotkamy się z dziczą. <laughs>
Tato, boję się.
Spokojnie, synek. Tatowie, gdy jadą na biwak, zawsze zabierają z sobą 3 grupy rzeczy. Ustrojstwa, wichajstry i pipsztyki. Mam tu te wszystkie dynksy.
Na serio masz, tatku.
Dynksy.
Dynksy!
<laughs> Dynksy. <laughs> Dynksy.
Dobra, zaraz kręcimy jedynką, więc zajmijcie sensownie miejsca.
Dynksy!
To będzie konkurencja survivalowa. Co mamy pierwsze na liście, gdy znajdziemy się w dziczy? Budujemy schronienie. Macie pół godziny na...
Oj, Kalmarko. Pierwsze na liście survivalowej jest budowanie klopka. Bo chce mi się od wyjazdu, dłużej nie wytrzymam.
Super! 100 razy lepszy od mojego. Mamy zwycięzcę!
Ech, nie tak to miało wyglądać. Mieliście z tatą budować szałas.
<laughs> Tam, gdzie tam? A skoro wygódkę już mamy, to mogę znów napełnić brzuch. Następna konkurencja leśne szarełko. Kto pierwszy przygotuje papu, wygrywa. Do biegu. Gotowi?
Jo!
Uuu.
Komu omlecik?
O, ja proszę, bardzo!
Tato, to suche liście i błoto!
No wiesz, wszystkie składniki zostały w wozie, więc musiałem się oprzeć na bogactwie natury. Uuu, o. <laughs> No, komu drugie danie?
Ja proszę bardzo! Sosna, ogłaszam tatę zwycięzcą!
Dobra, jak chcę zrobić program o twardości, to sama muszę zbudować to schronienie.
Znowu! Kalmarko!
Trudno, synu, niech idzie, prędko wróci. Pamiętaj, żaden las nie jest aż tak ciemny, by przyćmić blask kobiecej duszy.
Jeju, jak pięknie to powiedziałeś.
Dzięki!